Przybądź, Duchu Święty, ześlij z nieba wzięty światła Twego strumień. Przyjdź, Ojcze ubogich, przyjdź, dawco łask drogich, przyjdź światłości sumień. O najmilszy z gości, słodka serc radości, słodkie orzeźwienie. W pracy Tyś ochłodą, w skwarze żywą wodą, w płaczu utulenie. Światłości najświętsza, serc wierzących wnętrza, poddaj swej potędze. Bez Twojego tchnienia cóż jest wśród stworzenia jeno cierni nędzę. Obmyj, co nieświęte, osłym wlej zachętę, ulecz serca ranę. Nagnij, co jest harde, rozgrzej serca twarde, prowadź zabłąkane. Daj swoim wierzącym, w Tobie ufającym, siedmiorakie dary. Daj zasługę męstwa, daj wieniec zwycięstwa, daj szczęście bez miary.
Droga rodzino, drogie siostry, tę Eucharystię właśnie sprawowałem w intencji całej waszej rodziny, myśląc także o mamie i tacie, którzy już nie żyją, poszli do Boga. O was, właśnie czterech siostrach, całej rodzinie Cypriana, drodzy przyjaciele, znajomi. Jakie to przedziwne, że dla nas, ludzi XXI wieku, właśnie przybranie habitu, szczególnie w zgromadzeniu zakonnym, gdzie bracia nie ściągają nigdy habitu. Bo dzisiaj wiemy, że księdza znaleźć w sutannie czy zakonnika w habicie to już jest, graniczy z cudem. Ale akurat tutaj bracia i siostry nigdy nie zdejmują habitu. Że dla nas, ludzi XXI wieku, właśnie taki gest przyjęcia tej szaty Bożej, że do Boga należy od stóp do głowy, to do nas to przemawia niezwykle mocno. Czasami wystarczy chodzić tylko przez miasto, nawet nic nie mówiąc, ale sam habit mówi i woła, by tulić się do Boga, by do Niego wracać. Znamy takie różne historie. Znam taką historię kobiety, która bardzo mocno doznała takiego wstrząsu nawrócenia, że tak mogę powiedzieć, bo zobaczyła człowieka, który się przeżegnał w restauracji. Ona była w restauracji, przeżegnał się w restauracji i to taka myśl do niej przyszła: pójdę do kościoła. I tak się zaczęło. Znam taką historię wstrząsającą kobiety, która, to było w Paryżu, akurat ja mieszkałem we Francji, więc takie przykłady francuskie czasami. Znam taką kobietę, która była lekarzem z takiej górnej półki i chciała sobie skrócić drogę i chciała przejść przez taką wielki taki kościół w Paryżu, żeby tą skrócić drogę i właśnie przechodząc przez kościół doznała nawrócenia. To są takie przedziwne historie, bo my mamy oczy, mamy ręce, nogi. Jesteśmy ludźmi, nie jesteśmy duchem czystym, ale mamy ręce i nogi, jesteśmy po prostu ludźmi. I dla nas takie świadectwo właśnie, by zobaczyć człowieka, który Bogu się oddał, tak właśnie okiem to zobaczyć, to przemawia. Czy różaniec święty u pasa, czy właśnie krzyż na piersi. Chociaż ostatnio właśnie byłem z braćmi gdzieś i ktoś był zafascynowany prawdziwym skórzanym pasem. Mówi, to są faceci. Widząc braci ze skórzanym pasem, a nie z jakimś paskiem zniewieściałym u faceta, nie? Także jest to coś, co nas naprawdę dotyka i pociąga. I to świadectwo dzisiaj jest tak bardzo wielkie i świat tak bardzo właśnie chce tego świadectwa.
Że normalny człowiek, mogący przecież mieć różne rzeczy w życiu i zarabiać pieniądze i bawić się, czy nie wiem co jeszcze, po prostu wybiera taką drogę, idąc za Bogiem. W tych czasach, kiedy skandal goni skandal w Kościele, on przywdziewa dzisiaj habit, by zaświadczyć, że do Boga należy i wołać tym habitem cały świat. Tulcie się do Boga, kochajcie Go. Z tym habitem wiąże się także nowe imię, bo to radykalna droga. Akurat oni są wspólnotą radykalnie żyjącą, bardzo. Nowe imię, które ma też oznaczać właśnie tą nową drogę pójścia za Panem. Otoczcie go modlitwą, by był wierny do końca Bogu, choć to jeszcze nie śluby wieczyste, by był wierny tej drodze, jeżeli oczywiście jest szczęśliwy, jeżeli oczywiście jest spełniony, to żeby był wierny tej drodze, którą dzisiaj w tak sposób widoczny na naszych oczach właśnie obiera. Niech Matka Najświętsza właśnie go prowadzi, niech go otoczy swoją miłością i prowadzi zawsze do Chrystusa. Brat Gabriel. Bracia i siostry, pokornie prośmy Boga, aby zlał swoje hojne błogosławieństwo na tego naszego brata, którego rozmiłował w sobie oraz zachwycił potęgą swojej miłości. Niech szata, którą dzisiaj przywdzieje, będzie dla niego zachętą, aby coraz hojniej odpłacał się Bogu swoją wierną miłością. Niech coraz wytrwalej go naśladuje, aby sam stał się wymownym ewangelistą jego miłosierdzia. Módlmy się. Boże Ojcze, uwielbiamy Cię za Twego Syna, Jezusa Chrystusa, zwiastuna Twojej nieskończonej miłości. On opowiedział nam o Twoim miłosierdziu, gdy przyszedł przez życie czyniąc dobrze, gdy przeszedł przez życie czyniąc dobrze oraz gdy zawisł na drzewie krzyża z otwartym przez włócznie sercem. Dziś dziękujemy Ci za naszego brata, którego porwałeś do umiłowania tajemnicy Twojej miłosiernej miłości. Pokornie Cię prosimy, ześlij teraz na niego hojne błogosławieństwo, umacniaj jego wolę, aby czynił postępy na drodze powołania, odnawiał się duchem w swoim myśleniu i zawsze postępował jak syn światłości.
Niech strój zakonny, który dziś przyjmuje, przypomina mu, że powinien się chlubić tylko z krzyża naszego Pana Jezusa Chrystusa. Niech jak On idzie przez życie czynić dobro najuboższym z ubogich. Niech wreszcie pozwoli, by przeszyto mu serce, aby strumienie Twojego miłosierdzia wytrysnęły z niego na wszystkich braci. Przez Chrystusa, Pana naszego. Panie Jezu Chryste, Ty dla nas za sprawą Ducha Świętego przyjąłeś ciało z Maryi Dziewicy i stałeś się człowiekiem. Prosimy Cię, pobłogosław ten różaniec. Spraw, aby nasz brat, który z Maryją rozważać będzie tajemnicę Twego życia, męki zmartwychwstania, coraz bardziej wnikał w głębie bogactw mądrości miłości Ojca, z którym Ty żyjesz i królujesz na wieki wieków. Amen. Drogi bracie, przyjmij ten krzyż, znak miłosierdzia naszego Boga. Amen. Podziękujmy Bogu i zapraszam wszystkich na obiad na pierwszym piętrze.
Chwała i cześć, błogosławieństwo i moc Chwała i cześć Barankowi na wieki. Chwała i cześć, błogosławieństwo i moc. Chwała i cześć Barankowi na wieki wieków. Amen. Amen, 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 amen. Chwała i cześć, błogosławieństwo i moc. Chwała i cześć Barankowi na wieki. Chwała i cześć, błogosławieństwo i moc. Chwała i cześć Barankowi na wieki wieków. Amen. Amen, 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 amen.